Dzisiaj omówię Wam narzędzie, bo kilkukrotnie w materiałach umieszczałem Wam to narzędzie. Byłem bardzo ciekawy, kogo zainspiruje, może ktoś zada jakieś pytania. Na razie patrzycie na to, patrzycie i nie działa to na Was. O. Czyli nie utworzyliście z tego jeszcze narzędzia przyzwalania sobie, bo tutaj chodzi o to, że jeżeli będziesz miał takie narzędzie przyzwalania sobie, a narzędzie niczego nie robi, widzisz, bo nawet możesz mieć taką kartkę i <laughs> no i co z nią zrobisz? Widzisz, narzędzie niczego nie robi, popatrz, a ty to robisz, więc jeżeli to nie jest jeszcze narzędziem, to znaczy, że no po prostu nie jest twoim narzędziem przyzwalania, ale zawsze może być, tak? Więc tutaj nagram wam troszeczkę, żebyście używali tego narzędzia, bo ja używam często bardzo skurczu. Skurczu używam i tutaj właśnie możecie zobaczyć, że tutaj ta negatywność będzie musiała tworzyć się w grupie, o, właśnie, przekształcić się będzie musiała z koła w inny twór skurczu, no i w naszej geometrii, geometrii luster wygląda to tak, że mamy takie, a nie inne figury. Tak, i widzicie, tutaj one zaczynają pracować osobno, no i więc można, widzicie, osobnym pojęciem jest uzasadnienie, osobnym pojęciem jest odrzucenie, osobnym jest projekcja, osobnym paranoja i tak naprawdę człowiek zaczyna tworzyć się z tych pojęć, no nie, więc człowiek jak będzie w skurczu, to teraz zobaczysz, aha, i on zaczyna mi uzasadniać, tak, a teraz mi racjonalizuje, aha, co teraz zrobi? O, tak, odrzuca, jasne, że tak, właśnie, a wszystko przez co? No przeze mnie, jasne, że tak, tak mi powiedział, no właśnie, paranoik, tak, bardzo dobrze, proszę, projektował jeszcze, a jakże, także, właśnie, i jeszcze tutaj widzę bardzo, że on nie może przetrwać, tak szybko mówi i rzuca słuchawką, tak właśnie, nie ma wyboru, <laughs> widzicie, tak, więc negatywna synchroniczność, tak właśnie. I w nagrodę co ma? Dobrze się czuje, to wystarczy, dobrze się czuje. W skurczu bardzo często człowiek będzie miał taką tendencję, żeby się dobrze czuć. Czyli idzie sobie na przykład zapalić, idzie sobie kupić piwko, takie tam różne rzeczy. Wszystkie takie, widzicie, idee, które nazywamy chcę. O właśnie, bo chcę to jest z umysłu, no nie, a potrzeby są ci zawsze dane, więc jest różnica jeszcze między chcę a potrzebuję, pamiętaj, więc zwróć uwagę na to, co twój umysł za pomocą języka mówi. Czy często mówi chcę, czy często mówi potrzebuję. Właśnie to, jeżeli usuniesz tą ideę chcę z siebie, zauważysz, że już nie używasz tego słowa, po prostu jest ci obce, nie musisz wplatać to w zdania, to znaczy, że umysł już pracuje bez tego ograniczenia chcę. Tak jest. Więc jest zanurzony w potrzebach. Tak, tak. Dobra. A teraz może przejdźmy sobie do ekspansji. Właśnie, ekspansja. I teraz popatrzymy sobie na te kółeczka.
Cóż to autor miał na myśli, rysując nam takie cudo? No właśnie, no to autor mówi tak, że nie szukaj niczego niż swój własny umysł, więc pomyśl sobie, że to by był twój umysł, taki u podstawy, można powiedzieć, w ekspansji, no to tutaj musiałyby się pojawić cztery pojęcia. Właśnie, a dlaczego cztery? Bo podstawa jest cztery, tak? Rzeczywistość jest czterobitowa, więc w ilu będziesz, że tak powiem, miejscach? Właśnie w czterech, tak. W czterech symbolach, w czterech pojęciach, w czterech ideach, widzicie. Ekspansja to już jest pierwsza idea. Umysł rozpoznaje coś takiego jak ekspansja, wzrost. O, o właśnie. Więc też może dokonać człowiek samo określenia siebie, tak? Zbadać swoją prawdziwą prawdę. Jeżeli chce usłyszeć swój głos, to usłyszy głos ekspansji i usłyszy głos skurczu. Bo zwyczajnie tego się można nauczyć, kiedy jesteś w skurczu, a kiedy jesteś w ekspansji. No to wszystko. Tak? No właśnie, czyli można sobie to wytłumaczyć. O, jestem w ekspansji. Właśnie, dobrze się czuję, jestem w ekspansji, a teraz coś mnie boli. A, to jest skurcz. Dobra, co musiałoby się wydarzyć, żebym był dalej w ekspansji? Właśnie, to żeby być dalej w ekspansji, to najlepiej sobie usiąść tam. Także tutaj używamy teraz, słuchajcie, wyobraźni. Siadamy sobie, widzicie, tam w kółeczku, gdzie jest napisane pozytywne przekonania. Tak jest, więc siedzimy sobie, widzicie, w tym kółeczku. Pozytywne przekonania i teraz pytanie, czym jest to kółeczko? Dlaczego akurat w kółeczku siedzimy? A w czym możemy siedzieć, słuchajcie, w naszej geometrii? No to jest mózg, no nie? Mózg nie rozpoznaje innych figur geometrycznych, tak? A najbardziej rozpoznaje i radzi sobie, czyli rozpoznał fizykę okręgu. No właśnie, tak, tak, no to jest umysł. <laughs> O. Umysł mówi, że ten okrąg to jest ta miłość, to jest ta ekspansja, więc jeżeli siadamy w takim kółeczku, jesteśmy teraz pozytywnie przekonani, tak? I tutaj mamy pierwszą taką barierę. I teraz możemy się zapytać, a cóż to, to ta bariera jest? No to jak nie wiemy, co to może być, to, to jest odbicie, tak? Tak, właśnie. Siedzimy tam i właśnie odbiłeś się od tej ścianki. Tak, a widzisz, to jest lustro, także można powiedzmy wyostrzyć się nawet na tym samym pojęciu, pozytywnym przekonaniem. Można, że tak powiem, cały czas no, robić swoje i wiedzieć, że się pozytywnie przekonany. Ale tutaj można też zadać sobie pytania jakieś, prawda? No. I widzicie tutaj, jakbyśmy siedząc w środku zmienili sobie ostrość patrzenia, to powiedzmy przebijamy się przez pierwszą sferę i tutaj mamy ściankę. I teraz możemy zacząć obserwować, czyli doświadczać siebie gdzie? No, No jaki mamy wybór? Właśnie, widzicie? Pierwsze pytanie, jaki teraz mamy wybór? <laughs> No bardzo dobrze, no to co nam się pojawiło? To sobie napiszmy wybór. No właśnie, a pamiętajcie, że tutaj wybory mogą być na dwa sposoby, bo już rozpoznaje umysł, że to jest fizyka biegunowa. Mamy ekspansję i skurcz, bardzo dobrze. I tutaj widzicie, możemy się zapytać, a jaki byłby dla mnie maksymalny skurcz? No to to chyba więzienie w naszych warunkach, zniewolenie, po prostu bez ruchu, bezruch taki, no nie, że ktoś cię zamyka do jakiejś klatki i mówisz, a teraz zobacz, co byś powiedział o swojej wolności i wyborze, bo wybór już mamy w tym pojęciu. I teraz opowiedz mi o twojej wolności. No to ten człowiek mówi tak, że właściwie to poszedłby sobie do sklepu teraz, ale raczej no, o wolności może powiedzieć, że nie bardzo. <laughs> Tak? Ale czy można być w pozytywnym przekonaniu? No jasne, że tak, bo pamiętajcie, siedzimy dalej w środku. Dalej w środku, tylko teraz sobie rozmawiamy o wolności z tym kimś, kto pyta nas, żebym sobie określił swoją prawdę o wolności. No właśnie, to ja bym mógł powiedzieć, no dobra, w pewnym sensie jestem zniewolony, ale w pewnym sensie zaraz wiem, że to się prędzej czy później skończy, bo wszystko jest przejściowe i w pewnym momencie będę wolny, no nie? No to co mam robić do tego czasu? No mogę być albo w skurczu, albo w ekspansji, no to dobra, no to jestem w ekspansji, więc sobie porozmawiajmy, no zbadajmy sobie to pomieszczenie, gdzie jestem i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, dalej można się cieszyć wolnością. Widzicie, tutaj chodzi o to, że nawet jak jesteś zamknięty, to nawet możesz się dobrze czuć. Tak, możesz się cały czas dobrze czuć. Właśnie, widzicie, wiele osób się tutaj zdziwi, ale tak jest. O. Tak, jako że wiemy, że nie jesteśmy akurat w takim miejscu, bo jesteśmy w miejscu ekspansji. Cóż, mamy tą wolność i mamy tą wybór. To teraz tak, co trzeba zrobić dalej? No, wymyślić jakiś pomysł. Nie, to ja mówię tak, dobra, to ja mam pomysł, że coś bym sobie kupił w sklepie. Dobrze. I tutaj widzicie, pojawia się kolejne przejście. Inspiracja. Tak. Coś mnie zainspirowało, po prostu mam ochotę iść do sklepu. Mogę, mogę, wolny jestem, tak. Mam wybór, by iść, tak. Wszystko się zgadza, tak. Ten mój ruch i ten powrót i tak dalej, to jest właśnie ekspansja. Ekspansja mojego pomysłu. Tak jest. Pozytywne przekonanie, no nie? Właśnie, ciągle sobie idę do sklepu z pozytywnym przekonaniem, a potem mówię, że to właściwie to był bardzo dobry pomysł, że byłem w tym sklepie. Teraz popatrzcie się, trzeba coś jeszcze dla umysłu. Dla umysłu to się już drogi kończą, niestety, bo no cóż można więcej, jak po prostu zawsze powtarzasz ciągle ten sam cykl, ten sam cykl, ten sam cykl, <laughs> widzicie?
No nie, a zaczynamy zawsze od środka, więc zawsze od środka możemy być albo w negatywnym, albo pozytywnym przekonaniu. Zaczynamy bajkę od środka, wchodzimy teraz sobie w skurcz, no to właśnie obserwujemy sobie, że siedzimy na przykład w więzieniu, brak wyboru, o właśnie. Mamy braki, o, widzicie, to są braki, to są wszystkie braki tutaj. Jeżeli odczuwamy braki, masz brak zdrowia, masz brak czego tam włosów, mówisz ojejku, bo mam brak włosów, <laughs> to nie? Mam brak tego, mam brak siamtego, widzicie, to teraz co będziesz musiał zrobić? No jak z tym przetrwać? Powiedz mi, jak z tym przetrwać? <laughs> Właśnie, i znowu brak wyboru, i znowu przetrwanie, i znowu brak wyboru, i znowu przetrwanie, popatrz. A potem sobie to tam wchodzisz na przykład w racjonalizację, że to tak jest, tak, tak, tak. Tak to już jest. Obserwujesz, że na przykład ci włosy co chwilę wypadają, wypadają, a wiadomo, że to jest skurcz, to nie? Bo jakbyś wszedł w ekspansję z takimi włosami, to one zaczną raczej w tendencję by było zatrzymanie tego to już na pewno, a wzrost to już ho, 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 kto wie. Taka jednostka musiałaby sobie zracjonalizować, że to przez stres, środki chemiczne, tak, właśnie uzasadnienie, no nie, więc co odrzuca w tym momencie taka jednostka? Swoją własną moc. Właśnie, swoją własną moc, bo tą mocą to teraz jest właśnie brak wyboru i przetrwanie. To jest taka wiara, no nie? Człowiek wierzy i zresztą mówi, no ja nie mam wyboru przecież, no jaki ja mam wybór? No ja już wszystko zrobiłem, wszystko kupiłem, każdego lekarza byłem i choruję, tak? Odrzucam zdrowie dalej, właśnie taki jestem. Widzicie, można sobie to uzasadnić, zracjonalizować, tak, tak, tak. Nie ma pomocy, no, czyli brak wyboru. Zewnętrzny świat nie pomógł i dość. O, widzicie? No, tak to wygląda. To jest właśnie projekcja, gdzie na zewnętrzny świat, więc wszyscy paranoicy, no i można powiedzieć, że są tacy zakochani w zewnętrznym świecie. W tym sensie, że oni myślą, że tam jest Bóg, bo jeżeli Bóg by był w zewnętrznym świecie, to musiałby mieć też zewnętrzne prawdy. No i teraz sobie pomyślcie, że Bóg jedyne co mógł zrobić, to ulepić tak ziemię, zrobić tam zewnętrzne prawdy. No ci ludzie poszukują tych prawd właśnie w tych zewnętrznych symbolach. Szukają na przykład prawdy w atomie, że tam w atomie jest życie. Świadomość tam siedzi w atomie. To są właśnie nasi naukowcy. Projektanci. Projektanci, bo oni projektują rozpoznanie wszystkiego, co jest przez atom. No nie, więc jakby nie było atomów, to nasi fizycy chyba nie wiedzieliby, skąd pochodzą, bo pomyśl sobie, że masz takie dwie świadomości, są zawieszone gdzieś się tylko słyszą. No i sobie rozmawiają, no i sobie świadomości mówią, to kim my jesteśmy w ogóle, tak? Jeżeli to są świadomości na wysokim poziomie rozwoju, to one już doskonale wiedzą, że są świadomością, tak, jest <laughs> tak.
O, widzicie, widzicie, w ekspresji to sobie można wyjaśnić taki rysuneczek. Jak będziesz skurczył, to się będziesz tak przyglądał, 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 no nie. Więc w pewnym momencie ten rysunek rozpozna, widzicie, to jest taka zagadka, rozpozna ten, kto jest w ekspansji, właśnie, kto jest pozytywny synchronicznie. Zobaczcie się. Zobaczcie się, że tylko pozytywnie synchroniczny człowiek potrafi odpowiedzieć na pytanie o dwóch rysunkach. O, a negatywnie wzmocniony człowiek, czyli w skurczu, po pierwsze nie widziałby w tym sensu, o, nie badałby tego, nie chciałby się tego nauczyć. O, widzicie, tak jak na przykład ja to dam sędziemu, teraz mam taki <laughs> pomysł, ten rysunek, dam mu to nagranie, niech sobie przesłucha, będziemy tutaj się bawić, czy nasz sędzia jest w skurczu, czy w ekspansji, czy będzie używał pozytywnych wzmocnień, czy negatywnych wzmocnień. No, będzie się autobadał, no nie. Proszę bardzo, a nagranie już jest. A jak na przykład powie, że to nagranie, panie Rafale, to nie, że pan to wymyślił, panie te rysunki. Poza tym to, panie kochany, to który to naukowiec zrobił? Proszę bardzo, na imię, nazwisko autora. No, sędzia musiałby powiedzieć, nie? Bo ja powiedziałbym, że to jest rysunek, słuchajcie, światowej klasy autora badań psychiki w dwudziestym pierwszym wieku. No i niech się przyjrzy. To ona by na pewno zechciała zaprosić tego autora. <laughs> No nie. No właśnie, więc kim jest autor, słuchajcie. No nie da się zaprosić autora i co teraz? Słuchajcie, autorytet przychodzi, biegły sądowy psychiatryczny, sądowo-psychiatryczny, może być, może być, no bo opowiada <laughs> się o sądzie, no i o psychiatrii, i tutaj i o paranoi, o wolności. Ja wszystko się dzieje na sali wokandowej, o wolności. No i teraz sobie pomyślcie, jak się kończy taki scenariusz, bo odpowiada teraz sędzia. Co dalej zrobi z tym rysunkiem? Jak ona zrozumiała rysunek, bo jak zrozumiała rysunek, to też musiała zrozumieć siebie, pamiętajcie. Sędzia musi to zrozumieć, czyli ona musi zrozumieć siebie, właśnie, czyli musi ona zacząć opowiadać o tym rysunku tak, jak zrozumiała. Czyli twierdzi, że zrozumiała. No to jak zrozumiała, musi opowiedzieć, jak zrozumiała. Widzicie? Tak to wygląda. Niestety. No, no bo jak inaczej sprawdzić sędziego, czy on rozpoznaje dowody poprawnie? Popatrzcie, bo to jest dowód, no nie? Jak nie sprawdzę, to ona mi powie, że tak. Tutaj pamiętajcie, że jak tutaj sędzia nic z tym rysunkiem nie zrobi, a to będzie w aktach, a przyjmie to do akt, bo musi, bo nie wie, co to jest, <laughs> a musi, to znaczy, że musi przyjąć, bo nie może odrzucić tutaj czegoś, czego nie rozumie, no nie? I tak prędzej czy później musi wyjść na to, że <laughs> ten rysunek musi zrozumieć, ale jak nawet takie coś by było w aktach, ja bym na końcu dostał od sędziego, że panie Rafale, niestety, ale tutaj się pan nie pobroniłeś, nie pobroniłeś się pan, kara tutaj wychodzi, no nie? No to już tu wychodzi na to, że sędzia nie przyjrzała się dowodom, że to jest paranoja i właśnie wyszło na to właśnie, bo zrobiła wyrok, <laughs> czyli odrzuciła, no to skurczony człowiek to zrobił. No a z rysunku wynika, że tutaj wolny człowiek tak się nie zachowuje, więc sędzia automatycznie tutaj by wskazywał na siebie, że jest zniewolona.
Zwyczajnie, no tak, zniewolona umysłem, bo <laughs> jedyny jest słuszny kierunek. Jedyny słuszny kierunek to jest wybór, ekspansja, wolność, inspiracja. No. Jak człowiek taki jest, on nie ma ochoty krzywdzić nikogo i nie ma ochoty być złośliwym, szczególnie dla nikogo. No, no po prostu w takiej energii nie robi się takich rzeczy. O, widzicie? O to chodzi. A czym wyższa jest taka energetyka człowieka, to już tym bardziej nie ma ochoty robić rzeczy negatywnych. Dlatego to są pozytywne, synchroniczne wzmocnienia, więc sobie pomyślcie, że taki świat istot pozytywnie, synchronicznie wzmocnionych istnieje. No i nie istnieje. To jest podstawa przecież. To jest jedyny słuszny kierunek, czyli to stamtąd, że tak powiem, przyszło. Tutaj zamieszkaliśmy w tych ciałach, tylko że tutaj zechcieliśmy się zbadać skurczu również jako człowiek, więc my teraz wchodzimy w ekspansję, więc my jesteśmy prowadzeni z tego kierunku pozytywnego. Te pozytywne, synchroniczne wzmocnienia ciągle przybywają teraz na Ziemię, bo my po prostu się zmieniamy. My się zmieniamy, przetapiamy się, widzicie, kiedyś byliśmy tacy, teraz będziemy inni. Powracamy, można powiedzieć, do własnej świadomości. O. No, czyli zrozumienie tego rysunku to daje powrót do własnej samoświadomości, do wyższego ja. No, to zrozumienie, że tak naprawdę to, co wysyłasz, to odbierasz. To jest absolut już. <laughs> O.
See the cage it called.
No i zobaczymy, zobaczymy sędzi reakcję lub odpowiedź.
I said, come on in.
Tak jest.
I will not open myself up this way again. I lay my face to the saw, nor my teeth to the sand. I will not lay like this for days now upon end. You will not see me fall, nor see me struggle to stand, to be acknowledged by some touch from his gnarled hands. You see the cage it called. I said, come on in. I will not open myself up this way again.